Jestem u Mariusza, to znaczy u Krzyśka, <laughs> który tą ujebaną kuną był w Mongolii i przyszedłem, on mnie wypytać, a ja miałem do niego jedno pytanie. Jak rometem dojechać do Mongolii, którą drogą? Wiem, że na granicy chyba rosyjskiej, czy nie wiem, tamtędy jechałeś? Nie wiem, nie?
Tak.
Aha, tak. <laughs> To nie, że tam średnio.
Tak, tam średnio, ale ja myślałem, że przyszedłeś, żeby się dowiedzieć, kiedy był chrzest Polski, bo...
Tak. I przyszedłem dowiedzieć się, że pierwszym królem nie był Mieszko I, ale tu się nie dałem złapać. No ale z chrztem jak zwykle się wykasztaniłem. <laughs>
<laughs> Zapraszamy na naszą rozmowę, nie?
Tak.
Która się gdzieś kiedyś ukaże.
Tak, kiedyś się ukaże, wrzucimy ją i wrzucimy ją, no. I w ogóle są tutaj dużo pięknych motocykli.
No i wrzucimy ją. Nie no, studio jest...
Oprócz tego brudnego, najpiękniejszego, bo te czyste jak jajca, no to je trzeba po prostu albo opluć, albo przejechać nimi przez las i będą godne, no ale dobra, ale są piękne.
Nie, piękne są, piękne są. Nie no, rozmowa była fantastyczna, naprawdę fantastyczna.
No. Nie, rozmowa fantastyczna i w ogóle wbijajcie na kanał Moto Uczyciel, na Insta i na YouTube'ka, bo tam trzeba popodbijać.
Tak, no na razie jest... Ale jeszcze nie ma filmu żadnego.
Bo tam jest 65, ale w tym jest mama Mariusza, to się nie liczy.
Z 10 kont.
No, ale posłuchaj, powiem ci, żeby to moja mama polubiła.
A, i żeby udostępniała.
<laughs> Dokładnie, żeby to mamo udostępniaj na zmianę ze mną.
To ja powiem swojej mamie, żeby udostępniała twoje filmiki na fejsie i rozwalimy internet!
Jak, dokładnie, jak rozwalimy system, no. <laughs> Dzięki.